Jak zatopić wrogą flotę stojącą w porcie? Stoisz sobie na warcie, w porcie i nagle pod jednym pancernikiem i pod drugim, a nigdzie nie widać nieprzyjaciela. To włoscy ludzie żaby. Jednostka specjalna nurków komandosów. Wieczorem osiemnastego grudnia do brytyjskiego portu w Aleksandrii na odległość kilku kilometrów podpływa włoski okręt podwodny. Wypuścił on trzy torpedopodobne pojazdy podwodne, zwane świniami, które dostały się na teren kotwicowiska przez chwilowo otwartą bramę w zaporze antypodwodnej. Pierwsza ekipa dwóch komandosów na swojej świni podpływa i podkłada ładunki pod pancernik H M S Valiant. Druga ekipa pod pancernik H M S Queen Elizabeth, a trzecia pod tankowiec Sagona. Po umieszczeniu ładunków jednej ekipie nie udało się uciec i zostali pojmani. Co wy to robicie? Muszelki zbieramy. W środku nocy. W końcu komandosi spotkali się z kapitanem pancernika. Pod pancernikiem są ładunki. Komandosi uszkodzili w akcji dwa pancerniki, niszczyciel i tankowiec. Naprawa tych okrętów zajęła długie miesiące. Żeby osiągnąć taki efekt, normalnie trzeba by było zaangażować swoje własne pancerniki albo dużą ilość samolotów. A tutaj wystarczył okręt podwodny i sześciu chłopów i trzy śmieszne torpedy. Włoscy ludzie żaby byli pierwszą nowoczesną jednostką komandosów nurków.